Hejka, witam was serdecznie na moim kanale. Z tej strony Natala Game i dzisiaj porobimy sobie zadanka w Valedale oraz y, na dworze Srebrnej Polany. Okej, no to możemy zaczynać. Najpierw jadę do Valedale, bo chyba mam tam jakieś zadanko. Właśnie weszłam do przyczepy i jedziemy do wioska Valedale. Okej, ja już dojechałam. I zobaczmy, czy mamy tu jakieś zadanka. Tak, tutaj jest chyba nie musisz zatrzymywać się na noc. Tutaj nie mam żadnej unii zadanka, tutaj też tam mam tylko krzyknik taki, że muszę zbierać, sadzić jakieś kwiatki. No to dokończę to zadanie. W takim razie. I sorry, że tak ciągnę nosem, bo jestem trochę chora. Dobra, podnieś delikatnie z korzeniem. Podnieś delikatnie z korzeniem i wszystkim y, rzadkich kwiaty, które rosną na trasie wyścigu. Posadź je ponownie na, za Sofii. A, wiem, o co tu chodzi. Muszę pozbierać kwiatki i je zasadzić. Szukamy kwiatków. Boże, świetny skok zrobiłam. Dobra, jadę. Jestem po prostu mistrzem skakania. Dobra, i dajemy tego kwiatka chyba tutaj. Tak, to tak miało wyglądać. Już dwa zrobiłam? Dobra, tutaj powinny być... Czekajcie, muszę poszukać te kółka. Już myślałam, że tu jest kwiatek, ale nie ma. Tu jest niby jakiś kwiatek. Faktycznie chyba tu będzie. Tak, jest tutaj kwiatek.
I piszcie, jakiego konia miałabym sobie kupić. A zosta- no świet, świetnie jeżdżę po prostu. Zastanawiam się, czy kupić sobie fryza, bo jeszcze nie mam fryza, czy nowego kucyka, te nowe, te z Fortu Pinta i z Południowego Kopyta. Nie wiem, bo na razie mam dopiero jeden Star Coins, ale w sobotę dostawa. Ja nie umiem oszczędzać. Mam siedemdziesiąt dziewięć jorwickich, po prostu strasznie jestem bogata. Dobra, jeszcze tam są kwiatki. Wezmę od razu dwa. Jak się da. Nie wiem, czy się da. Tu są podobno. A drugi gdzie jest? Tam chyba trochę dalej. Tu gdzieś powinien być. Okej, i jedziemy je szybko posadzić. Nawet nie sprawdziłam, ile dostanę. Chyba nie dostanę w sensie levelu baby ani konia, tylko y, po prostu jorwicki hajs. Boże, gdzie ja jadę? Ale mój koń jest wolny, a ma szesnaście, e, pff, dwadzieścia sześć szybkości. Boże. Ja się nawet nie patrzę, gdzie ja jadę. I kolejny kwiatek. Okej. I jedziemy odebrać jorwickie. A, było dziesięć. I plus piętnaście walety. Potrzeba trochę śmieci, proszę, pojedź tam i zabierz je, żeby można je było odpowiednio y, zutylizować. Sy. Dobra. Jedziemy zbierać śmieci. Tu jest śmieć. Tu są dwa koło siebie. Dobra, Natala, przeskocz. Dobra, przeskoczyłam.
Tutaj jest kolejny śmieć. Pod stołem. Nie, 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 nie. Jestem mistrzynią jazdy na koniu. Nie no, trochę tak mi dziwnie się jeździ, jak nagrywam filmiki, nie wiem czemu, bo jeszcze nie jestem przyzwyczajona, to dopiero mój drugi odcinek. Jeśli chcielibyście ym, coś takiego tajemniczego, to piszcie w komentarzach, bo mogłabym nagrać trzy tajemnicze y, miejsca w y, Star Stable Online. Nie wiem, czemu ja na to mówię Star Stable. A czyta się Star Stable, ale wolę mówić Star Stable. <laughs> Jeszcze jeden śmieć. Dobra, jedziemy. Nie, nie kapnęłam się, że tu jest ta przeszkoda. Bo rzadko tu jeżdżę. W ogóle tędy nie jeździłam, iks de. Okej, gotowe. Jakie teraz mam zadanko? Jakieś konkretne? Dla konia. Ukończ nowy tor. Spoko. To będzie porażka, no ale dobra. <laughs> Zrobię to dla was. Takie to będzie porażka, no ale... <laughs> Chyba że mi się wyjątkowo uda. Nigdy tu nie startowałam, bo ja mało robię zadania w Valedale, dlatego postanowiłam właśnie nagrać odcinek z zadań w Valedale, bo zrobię troszkę. Nie wiem, to będzie chyba ostatni i jedziemy na dwór Srebrnej Polany. No to skułam się. Czy nie skułam, tylko świetnie. <laughs> Świetnie. Mustaś. Mam Mustanga, nie wiem czemu akurat sobie kupiłam Mustanga. Bo ja, ja nie kupuję tego za sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć starcoinsów, bo to jest trochę głupie, bo on ma siedemnaście szybkości. Nie wiem ile on ma szybkości, no ale to jest trochę głupie, bo nie da się na niego nic założyć, więc nie będzie taki super szybki. Ja muszę sobie kupić takie podkowy z szybkością plus dwa, bo mnie wtedy, ja jeszcze nie miałam tego zadania u Kowala. Świetnie. Świetnie. Brawo, jak po prostu brawo.
Brawo ja. Dobra, udało się. Nie, co ja robię? Boże. Jestem Januszem Jeździectwa. Star Stable, <laughs> oczywiście. Jak ktoś to takie szczegóły. O, koniec. Na tym kanale będę nagrywała tylko Star Stable Online. Chyba że chcielibyście Minecrafta, ale nie wiem, nie zawsze, nie przepadam za bardzo za Minecraftem. Wolę Star Stable i Sims cztery. O, niebieski. Nie, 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 nie startuję, no bo teraz ten koń ma piętnasty level, więc to i tak nie da, więc pojadę na swoim Morganie nowym. Ma siódmy level, bo nim robię niebieskie wykrzykniki, wyścigi i może też nagram odcinek. No to dobra, jedziemy teraz do Dworu Srebrnej Polany. Zrobić y, też jakieś trzy zadania. Może ile ten odcinek będzie trwał? Myślę, że dwadzieścia minut. Obstawiajcie w komentarzach. To będzie mój najdłuższy odcinek, bo tamten pierwszy trwał niecałą minutę, bo to był poradnik, jak sprzedać konia w Star Stable za szylingi Jorvik. Wiem, szkoda, że nie można sprzedawać za, na, za Star Coinsy, co nie? To było fajnie. Że za Star Coinsy można sprzedać konia. Wtedy można było sobie kupić nowego w ogóle, a tak to nie można. Jeszcze mogę wam pokazać baga jednego. O, tu mam jakieś zadanie, jakie to spodnie? No nie za świetne, no ale zrobię to zadanie. Usiądź przy stoliku w kawiarni na rynku miasteczka, miasteczku Srebrnej Polany i obserwuj pocztę przez lornetkę. Okej, to jedziemy na ławeczkę <laughs> sobie usiąść. Nie wnikajcie, którędy ja jadę, nie wiem po co tędy. Boże, myślałam, że się skuja ten, czy w sensie uderzę. Ale ślimacz się ten koń. No jakim cudem? Koniu, nie umiesz jeździć? Dobra. Ach, po prostu świetnie.
I sorry, że tak strasznie słychać moją klawiaturę. Dobra, jadę tędy. Nie wiem czemu. Będzie wolniej. Pff. No, przecież ja nacisnęłam spację. Jadę tędy, nie wiem po co, skoro chyba tędy jest, no, świetnie. Tędy jest dłużej. A nie mam przypadkiem tam jechać? Dobra, jadę. Gdzie ja mam usiąść? A tutaj. Lornetka. I ogólnie na tym kanale będę nagrywała na przykład tajemnice S S O, przygody jakiejś dziewczyny, ym, na przykład ciekawostki, no to to już mówiłam, tutoriale, bugi, jakieś mistrzostwa, no i dużo rzeczy w tym stylu, poradniki. Aha. Dziwny ten faciu był. Hm. Teraz jedziemy odebrać nagrodę. A mi się nie chce, więc jadę na farmę Steve'a do przyczepy. Albo, no nie, no, ja mam strasznie mało jorwickich pieniędzy jorwickich, bo ja mam siedemdziesiąt pięć, a mi zostało jedno siano do karmienia koni, bo ja nas, niestety na razie nie mam staje... Gdzie ja jadę? Niestety nie mam stajennej na razie. Znaczy to był mój ostatni dzień dzisiaj yy, i muszę kupić siano koniom, bo zostało mi tylko jedno, a muszę nakarmić trzy konie. Muszę nakarmić mojego kucyka na zawody, Morgana, Boże, gdzie ja jadę? Morgana i no tego Mustanga. A czy ten Mustang jest akurat już nakarmiony? Boże święty! Jak nagrywam odcinki, to nie umiem jeździć. Sami możecie to zapisać w komentarzach. Boże, ten odcinek trwa już ponad piętnaście minut.
Nie wiem, czy mam intro jakieś w ogóle. Zrobię nowe intro ze Star Stable Online. Okej. Dobra, kolejne zadanie. Zapytaj baronową, co ma do powiedzenia. Aha, okej, dobra. O, w strażnicy Adien. A ja muszę mieć dobrą reputację właśnie w strażnikach Adien, no bo tam są właśnie podkowy z plus dwa szybkością, ale one kosztują aż dziewięćset dziewięćdziesiąt, dziewięćset, nie, Boże, dziewięć tysięcy dziewięćset star, ee, Boże, co ja gadam, jorwickich szylingów Jorvik, więc no muszę do, zrobić dużo zadań. Baranowa ma coś więcej do powiedzenia. Strażnicy Adien. No i mam tu kolejne zadanko, tym razem u Alex. Baronowa. Masz rację, Adel, Baronowa, dobra. Yy, zapytaj baronową, czy macie umowę. Okej. Chodź tu, baronowa. Strasznie dziwne imię. Czy to jest jakieś przezwisko? O, sorry, przesunęła mi się kam- trochę kamerka. Okej, dobra. Bo ja nie nagrywam ekranu swojego komputera jak coś, tylko kamerkę. O strażnicy Adien, zapytaj kamerdynera, czy może dać ci klucz do zamku, żebyś mogła uwolnić Lindę. Dopiero teraz mam to zadanie, naprawdę. <laughs> Dobra. Yy, zjedź do zamku i otwórz drzwi kluczem do zamku. Okej, jedziemy szybko do zamku. Będę szybciej niż Alex. Pa Alex. A wolny ten mój koń. Naprawdę się ślimaczę strasznie. Tylko proszę, nie niebezpieczny wypadek. Dobra, nie było niebezpiecznego. O, tu też może być niebezpieczny. Tak jak miałam wcześniej. Dobra, jedziemy tu, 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 tu. Jedziemy szybko do zamku. Oczywiście jak zwykle skrótami jadę. Przez pola. <laughs> No bo tędy jest szybciej, a nie ukrążyć całe miasteczko. Dobra, już się zbliżam do zamku. Już widzę tutaj krzyknik. Zielony? Nie, szary. No, za chwilę będzie zielony. Świetny skok Natala! <laughs> Okej, otworzyłam właśnie drzwiczki. I otwiera mi się zamek. A tutaj jest Linda. A Alex dopiero dojechała. Dobra, mam teraz tutaj wykrzyknik chyba u Alex? Nie. No, mam tu żółty wykrzyknik, ale nikogo mi nie pokazuje. Widzicie to? Chyba że mam poza zamkiem. Dopiero teraz mi się pokazał ten wykrzyknik. Zbagował mi się koń, świetnie. Yy, odpowiedz Lindzie, co się stało, gdy siedziała na wieży. Koniu! Widzicie, co on robi? Widzicie, co on robi? Czekajcie, ja tylko podgłośnie. Powiedz Alex, że nadal chce y, jej pomagać. Dobra, mówimy jej. Teraz chyba będzie fabuła jakaś. No nie, he, he. Teraz, no, dopiero jutro mogę robić zadania. Niestety. Niestety. Mam tak mało Starcoins. Smuteczek. Dobra, i to chyba byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Pa!